Zapewne uczyłeś się o tym, że mech porasta północną część drzewa. A co jeśli ci powiem, że to nie zawsze prawda? Cześć, mam na imię Mikołaj i prowadzę leśne poszukiwania, a przy okazji trochę gadam. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, koniecznie dołącz do przygody i zasubskrybuj kanał. Nawigacja w terenie i orientacja w otaczającej nas przestrzeni to bardzo ważne umiejętności i to nie tylko dla harcerzy, żołnierzy czy komandosów, ale dla każdego z nas, kto często bywa na leśnych spacerach. Dziś pokażę Wam 10 prostych zasad, na podstawie których będziecie mogli mniej więcej oszacować kierunki, będąc w terenie, na podstawie obserwacji drzew. Zapraszam. W naturze wszystko kręci się wokół światła. Nie inaczej jest z drzewami, które oczywiście tego światła potrzebują, by produkować energię. Dobrze jest wiedzieć, że drzewa mogą aktywnie światła poszukiwać i tak rosnąć, by jak najwięcej go otrzymać. Pierwsza znana zasada, tak zwana zasada ptaszka, polega na tym, że drzewa, zwłaszcza te, które rosną samotnie, bardzo często rosną zdecydowanie bujniej i wypuszczają więcej gałęzi od strony bardziej nasłonecznionej, czyli zazwyczaj południowej. Dzięki temu samotne drzewa często przybierają postać tak zwanego ptaszka, dokładnie takiego, jakim zatwierdzamy coś na papierze. Z jednej strony gałęzi jest mniej i są mniej bujne, a z drugiej, często południowej, gałęzi jest więcej. Wygląda to tak, jakby drzewo wychylało się w stronę słońca. Słuchajcie, tu na przykład bardzo dobrze widać ten efekt ptaszka. Drzewko jest małe, to jest mała brzuska. <laughs> Trudno tutaj, pewnie ciężko to tutaj zobaczyć Wam, ale ja Wam to postaram się palcem namalować. Tutaj mamy oczywiście pień. On sobie idzie do góry, do góry, do góry, do góry i tam sobie idzie dalej, cyk do góry. Ale wszystkie gałęzie, zauważcie, idą tam, w tamtą stronę, w stronę południową. Właśnie tam mniej więcej jest południe, za mną północ. I zobaczcie ten efekt. Cyk i właśnie gałęzie w tą stronę. Ok, cyk, ok, cyk. Kolejna ciekawa prawidłowość to taka, którą czasami da się zauważyć, że kora drzew od strony no, tej, z której częściej pada na nie słońce, czyli najczęściej od strony południowej, jest jaśniejsza, jest trochę bledsza niż od strony północnej. Każdy harcerz na pewno wie, a również każdy z Was, kto uważał na lekcjach przyrody czy biologii, że również ścięte drzewo, ścięty pniak może nam podpowiedzieć kierunki świata.
Na ściętych pniakach często można zauważyć, że słoje przyrostu rocznego od strony południowej są szersze, a zacieśniają się ku północy. Drzewo niejako rozrasta się mocniej od tej strony, z której otrzymuje więcej światła. Należy jednak pamiętać o tym, że taka obserwacja jest zazwyczaj mało dokładna i zawsze trzeba brać pod uwagę również całe otoczenie drzewa, jak wygląda <laughs> jego oświetlenie z różnych stron. I tutaj znów najlepiej sprawdzają się drzewa, które rosły samotnie i miały przez cały rok równy dostęp ze wszystkich stron do światła. Wtedy najpewniej i najłatwiej zauważyć to zjawisko, kiedy zetnie się pień. Wiedza o tym, skąd najczęściej wieją wiatry na terenie, w którym się aktualnie znajdujemy, może nam również pomóc określić strony świata przy pomocy drzew. Jak podaje Tristan Gooley, ekspert w dziedzinie naturalnej nawigacji, obserwacja szyjki korzeniowej danego drzewa, zwłaszcza jeżeli widzimy niesymetryczność w jej budowie, może pomóc nam określić, jak drzewo radzi sobie z wiatrami. Słuchajcie, spójrzmy na przykład na tę brzozę w tym miejscu. Jeżeli wiatr na dane drzewo działa cały czas z jednej strony, drzewo niejako chce się zaprzeć, żeby się nie przewrócić i utrzymać się na swoim stanowisku. A więc korzenie od strony nawietrznej, od strony tej, z której wiatr najczęściej drzewo atakuje, muszą być silniejsze, rozbudowują się bardziej i często są, żeby się wczepić w ziemię, zdecydowanie bardziej rozbudowane. Czasem nawet widać, że wystają bardziej z ziemi. A jeżeli dodamy do tego informację, że w naszym kraju najczęściej wiatry wieją z kierunków zachodnich, północno-zachodnich, południowo-zachodnich, zachodnich i gdzieś spotykamy drzewo, które ma z jednej strony rozbudowane korzenie, a więc niejako powstrzymuje się przed upadkiem, trzymając się kurczowo ziemi i stawiając opór wiatrom. I wiemy, że wiatry wieją z zachodu, to możemy przypuszczać, że mniej więcej w tamtym kierunku jest właśnie zachód. Zobaczcie, na przebitce Wam pokażę, jak to wygląda może lepiej. Tutaj widać bardzo dobrze, że te korzenie wystają z ziemi, są takie grubsze, zapierają to całe drzewo, które wręcz się całe aż przechyliło w pewnym momencie. I na kompasie widać, że mniej więcej tam właśnie są kierunki zachodnie. Jeżeli będziemy wnikliwymi obserwatorami przyrody, to będziemy w stanie zauważyć jeszcze jedną prawidłowość. Otóż znów powołując się na znakomitego Tristana Gooleya, liście drzew, które znajdują się w północnej części korony, mogą być nieco większe, cieńsze i ciemniejsze.
No i teraz dlaczego tak się dzieje? No dlatego, jak podają badacze, że jeżeli liść znajduje się w cieniu, no to potrzebuje zdecydowanie przy mniejszej ilości światła więcej chlorofilu, który jest niezbędny w procesach fotosyntezy. I wróćmy na chwilę do wiatru, bo kolejna informacja dotyczy skupisk drzew, takich jak za mną, na otwartej przestrzeni. Czasami będziemy mogli zauważyć tutaj tak zwany efekt klina, polegający na tym, że drzewa od strony nawietrznej, czyli od tej, z której najczęściej wieją wiatry w naszym kraju, najczęściej są to kierunki zachodnie, będą nieco niższe niż te drzewa dalej w rzędzie, dalej na wschód. Od strony nawietrznej drzewa są niższe dlatego, żeby lepiej radzić sobie z porywami wiatru. W efekcie otrzymujemy wznoszący się klin, który może wskazywać nam, skąd najczęściej wieje wiatr, a to z kolei może pomóc nam wyznaczyć kierunek. W naszym kraju prawdopodobnie zachodni. No i teraz słuchajcie, no jak to jest z tym mchem? Bo taka wiedza ogólna podpowiada nam, że mech lubi wilgoć i raczej woli miejsca zacienione, a więc zwykło się myśleć, że mech rośnie raczej właśnie dlatego po tej północnej stronie drzew. No ale jednak trzeba pamiętać o kilku ważnych sprawach. Jak podaje Peter Wohlleben, zwracając uwagę na mech na drzewach, należy zawsze zwracać również uwagę na otoczenie i kontekst. Pamiętajmy o tym, że w lasach często miejsca zacienione nie znajdują się na północy. Wszystko zależy od innych drzew, które rzucają cień. Pamiętajmy również o tym, że drzewa porastają mchem często w miejscach, gdzie zbiera się woda, a więc w zagłębieniach kory, załamaniach gałęzi, rozwidleniach. To nie zawsze będzie północ. Tristan Gooley dodaje tutaj propozycję obserwacji innego, można powiedzieć, zjawiska na drzewach, czyli obserwacji glonu o nazwie Trentepohlia, który to glon wygląda bardzo charakterystycznie. Na pewno się z nim spotkaliście, bo wygląda jak rdza na drzewach. Jest to taki mocny, pomarańczowy, rdzawy kolor na drzewie. Już wam go pokazuję, bo stoję właśnie obok takiego, obok Trentepohlii na drzewie. O, proszę bardzo. <laughs> To jest właśnie taki pomarańczowy, mocny w niektórych miejscach, nawet bardzo mocny, rdzawy kolor na drzewie. Na pewno się z nim spotkaliście. I ten glon właśnie, Trentepohlia, bardzo lubi również zacienione miejsca i z mojego doświadczenia wynika, że i moich obserwacji, że rzeczywiście bardzo często wskazuje północ i rośnie po północnej części drzewa. W tym wypadku mamy, na tym drzewie mamy w ogóle bardzo ciekawe bardzo ciekawą sytuację. Już Wam mówię dlaczego, tylko włączę kompas, żebyście widzieli, jak to wygląda. Dzisiaj korzystam z takiego kompasu na telefonie, bo jest po prostu mi tutaj wygodniej. Słuchajcie, o, tutaj na korze też widać, że trentepolia się osiedliła, a pod spodem widać mech. I to zdecydowanie więcej tego mchu niż po stronie drugiej, tak? Gdzie nie ma ani mchu, ani prawie nie ma trentepolii. Jest czyste drzewo. Proszę bardzo, tutaj widać to jeszcze lepiej. Z tej strony gałęzi delikatnie tylko porośnięta, z tej, proszę bardzo, ruda. Ruda jak stary polonez. A gdzie pokazuje północ? Proszę, na wprost. Czyli dokładnie tam, gdzie mamy i mech, i trentepolię. O, a tutaj na przykład jest na przykład przykład trentepolii, która nas zmyla, tak? Bo według kompasu północ jest tam, a trentepolia rośnie sobie po drugiej stronie tego drzewa, po południowej stronie drzewa. Dlaczego tak jest w przypadku tego konkretnego drzewa? O, mech nas nie oszukał. Mech sobie rośnie dobrze. Natomiast dlaczego tak jest? Już Wam pokazuję. Cofnijmy się troszeczkę. W tym konkretnym wypadku pomaga nam, znaczy nie pomaga nam budowa drzewa. Zobaczcie tą gałąź. Gałąź rzuca cień na tą stronę drzewa. Ta gałąź jest zdecydowanie bardziej zacieniona właśnie od tej strony, gdzie jest więcej liści, gdzie ona się pochyla. Tutaj jest więcej cienia. Po drugiej stronie jest zdecydowanie tej gałęzi na jej grzbiecie więcej światła, mimo że to tam jest północ, a tam jest południe. Dlatego tenże glon wybrał sobie w tym wypadku rosnąć po drugiej stronie. To właśnie pokazuje, jak często trzeba zwracać uwagę na kontekst, a nie tylko na to, gdzie rośnie mech albo jakiś glon. Słuchajcie, możemy tutaj również dorzucić informacje o zwierzakach i takich różnych ich okołodrzewnych zwyczajach. Na pewno popularna informacja i taka harcerska wiedza podstawowa to jest to, że na przykład mrówki budują swoje mrowiska, swoje gniazda leśne, no najczęściej od strony południowej drzew, a także budowa tych mrowisk jest bardzo specyficzna, czyli taka bardziej wypłaszczona, szersza od strony południowej, nasłonecznionej. Może to jest lepsze słowo, nasłonecznionej, bo nie zawsze południowa będzie bardziej nasłoneczniona, ale zazwyczaj tak właśnie jest. Dlaczego tak jest? Ponieważ mrówki chcą jak najbardziej wykorzystać słońce i ogrzać swoje mrowiska. Wielu autorów podaje również Że ptaki na takich drzewach wolno stojących najczęściej gniazdują, budują swoje gniazda od strony północno-wschodniej, czyli od tej strony, która jest bardziej zaciszna i nie wieje tam tyle wiatrów. Więc jeżeli znajdziemy na takim odsłoniętym, wolno stojącym drzewie gniazdo, to prawdopodobnie znajduje się ono od strony właśnie gdzieś mniej więcej północnego wschodu. Jak widzicie, moi drodzy, ocena kierunków świata po takich naturalnych wskazówkach jest dość kłopotliwa, trudna bywa i może być niedokładna. Także zawsze warto zwracać uwagę na kilka takich wskazówek równocześnie i kilka równocześnie poszukiwać w terenie, nie opierać się tylko na jednej.
Przy okazji, proszę bardzo, 2,71 kilo śmieci. Tak, z takiego oczywiście tutaj przyparkingowego terenu. Aha, no i przy okazji widzicie mój nowy patent, <laughs> żeby sobie nie brudzić bagażnika. Cyk, wyjeżdża taki oto pojemniczek, wjeżdża z powrotem, dokupię jeszcze pokrywę i już w ogóle żadne zapachy, ani żadne płyny, nic się nie wyleje.
Słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzu, czy takie odcinki dotyczące naturalnej nawigacji są dla Was fajne, ciekawe, interesujące, czy dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeżeli tak, to postaram się nagrać takie odcinki, jeszcze więcej takich odcinków o tej tematyce. Tymczasem zapraszam Was serdecznie do obejrzenia poprzedniego odcinka, klikając tutaj przeniesiecie się do niego, a ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się tym lasem.